Potem musimy zrobić taką bransoletkę, żeby nam starczyło na rękę. Ale jeszcze przed tym musimy zaczepić tutaj dwa haczyki na o te gumki. Ja mam tu białe. Na te gumki. Potem zaczepiamy tak bransoletkę. Poczekajcie, bo mi ucieka coś, czego nie powinniście nawet widzieć. Okej. I teraz po prostu to zdejmujemy. I wyjdzie nam taka bransoletka. I jeżeli popełnicie chociaż jeden błąd w zdejmowaniu, od razu wam nie wyjdzie. To musicie... Jeszcze mi nie wyjdzie zaraz. To musicie być ostrożni. I ja wolę takie... <clears throat> Nie wiem, ja wolę kolorowe bransoletki, takie bardziej. Ups, już mi nie wyszło. Ups. Dobra, tam spróbuję to naprawić. Jak wam wyjdzie, to... Chyba, że haczyk! Haczyk naprawi każdą bransoletkę. O, z tej strony, z tej strony jest. Czekajcie, bo to... Oto musiało połączyć się z tym. O tak. I zaczepię. Powiedziałam zaczepię, a nie odczepię. Okej. I teraz. Jej, naprawiłam! Ale troszeczkę wygląda, że była naprawiona. No błagam, ty też. No dziecinku. Kochana. Haczyk. A muszę pochwalić się moimi nowymi haczykami. Kolorowe.
Dobra, no to ja pokażę jeszcze, jak u mnie to wygląda. Nie, u mnie raczej już się cała rozwaliła. To u mnie będzie wyglądało tak. U mnie cała się rozwaliła. Jak widzicie, tutaj też. To zrobię taką samą. Narka.